Karol Nawrocki od lat pozostaje jedną z najbardziej kontrowersyjnych i jednocześnie enigmatycznych postaci polskiego życia publicznego. Dla wielu był symbolem ambicji, odwagi i patriotyzmu, dla innych przykładem człowieka, który zbyt mocno uwierzył we własną legendę. Jego historia to opowieść o błyskotliwej karierze, o miłościach, które dawały nadzieję i raniły do krwi, ale przede wszystkim o cenie, jaką płaci się za sukces, gdy światła reflektorów gasną, a zostaje tylko cisza. Karol urodził się w Gdańsku, mieście o długiej historii walki, wolności i tożsamości. Dorastał w rodzinie, w której wartości patriotyczne i pamięć historyczna były świętością. Już jako nastolatek interesował się dziejami Polski, zwłaszcza okresem II wojny światowej i powojennych represji. Jego nauczyciele mówili, że miał w sobie niezwykłą pasję do odkrywania prawdy. Potrafił godzinami siedzieć w archiwach, przeglądając pożółkłe dokumenty, które inni uważali za bezużyteczne. To właśnie wtedy narodziło się jego marzenie – zostać historykiem, który nie tylko opisze przeszłość, ale także przywróci pamięć tym, których nazwiska zostały zapomniane. W tamtych latach nikt nie przypuszczał, że młody, niepozorny chłopak stanie się jednym z najbardziej znanych i jednocześnie najbardziej atakowanych ludzi w kraju. Po ukończeniu studiów historycznych Nawrocki szybko zyskał uznanie w środowisku akademickim. Jego prace o oporze antykomunistycznym po 1945 roku były przełomowe. Łączył w nich rzetelność badacza z pasją społecznika. Jednak jego ambicje sięgały dalej niż uniwersyteckie sale. Chciał, by jego głos był słyszany szerzej. Wstąpił do Instytutu Pamięci Narodowej, gdzie szybko awansował. To właśnie w IPN jego kariera nabrała zawrotnego tempa. Zyskał reputację człowieka twardego, konsekwentnego, nie bojącego się konfrontacji. Ale im wyżej się wspinał, tym więcej pojawiało się wokół niego wrogów. Krytykowano go za rzekome upolitycznienie historii, za zbyt ostry język wobec przeciwników, za brak pokory. Sam Karol odpowiadał, że prawda nigdy nie była wygodna, a jego rolą nie jest milczeć. Z czasem jednak polityka zaczęła go pochłaniać bardziej niż nauka. Pojawiały się nowe sojusze, spotkania z ludźmi władzy, decyzje podejmowane w cieniu zamkniętych gabinetów. W jego życiu prywatnym zaczęły pojawiać się pęknięcia. Długie godziny pracy, napięcie i stres zaczęły odbijać się na relacjach. W tym czasie poznał ją. Kobietę, która w jego oczach była uosobieniem siły i delikatności. Nikt dokładnie nie wie, jak się spotkali. Jedni mówią, że podczas konferencji naukowej, inni, że przypadkiem w kawiarnianym gwarze Starego Miasta.
Pewne jest tylko jedno. Od pierwszego spotkania między nimi pojawiła się iskra. Ona, artystka, wolny duch, nieznosząca ograniczeń. On, człowiek zasad, porządku historii. Ich związek od początku był jak starcie dwóch światów. Karol zakochał się bez pamięci, a jej obecność przynosiła mu spokój, jakiego od dawna nie znał. W listach, które zachowały się w prywatnych archiwach, pisał o niej: jest moim azylem, moją przystanią w świecie, który krzyczy. Ale szczęście trwało krótko. Plotki, zazdrość i medialna presja zaczęły niszczyć to, co zbudowali. Wkrótce pojawiły się pierwsze artykuły sugerujące, że związek ten nie był wolny od tajemnic. Ktoś twierdził, że kobieta była wcześniej związana z jednym z jego politycznych przeciwników. Inni mówili o wspólnych wyjazdach finansowanych z niejasnych źródeł. Prawda nigdy nie została w pełni ujawniona, ale dla Karola to był cios. Czuł się zdradzony, nie tylko przez ludzi, ale i przez los. Gdy jedna z gazet opublikowała sensacyjny materiał o rzekomych nadużyciach służbowych i prywatnych podróżach za państwowe pieniądze, jego nazwisko z dnia na dzień trafiło na pierwsze strony. Nawrocki, który zawsze dbał o swój wizerunek człowieka moralnego, nagle stał się bohaterem medialnej nagonki. Telewizje, portale, blogi, wszyscy mówili tylko o nim. Jedni bronili go z pasją, inni bezlitośnie atakowali. Wewnętrznie był zniszczony. Ludzie, których uważał za przyjaciół, milczeli. Niektórzy odwrócili się bez słowa. Jego ukochana również zniknęła. Podobno wyjechała za granicę dla własnego dobra. Karol został sam. To właśnie wtedy podjął decyzję, która miała zmienić jego życie na zawsze. Wycofał się. Zrezygnował z funkcji, zamknął się w domu pod Gdańskiem i odciął od świata. Dla mediów zniknął, jakby zapadł się pod ziemię. Nie odbierał telefonów, nie odpowiadał na wiadomości. Dla wielu był skończony. Ale dla niego to była jedyna droga, by zachować resztki godności. Samotność. Cisza, która boli bardziej niż krzyk. Lata w ukryciu były dla Nawrockiego próbą i karą zarazem. Z człowieka, który jeszcze niedawno przemawiał do tłumów, stał się samotnikiem. Rankiem spacerował po plaży, z dala od ludzi, jakby szukał odpowiedzi na pytania, których nikt inny już nie zadawał. Pisano, że spędza czas na pisaniu pamiętników, że przygotowuje książkę o prawdzie i manipulacji. Ale żadne z tych projektów nigdy nie ujrzały światła dziennego. Znajomi, którzy odważyli się go odwiedzić, mówili o człowieku zmienionym, cichym, refleksyjnym, czasem melancholijnym. On żyje, jakby już umarł, powiedział jeden z dawnych współpracowników. Patrzy na morze godzinami, jakby próbował w nim odnaleźć sens tego wszystkiego. Jego zdrowie również zaczęło się pogarszać. Chroniczny stres, brak snu, problemy z sercem. Wszystko to sprawiało, że z dnia na dzień wyglądał coraz gorzej. Lekarze ostrzegali, że jeśli nie zmieni stylu życia, konsekwencje mogą być tragiczne. Ale Karol odpowiadał tylko: nie można zrezygnować z walki, nawet jeśli została tylko cisza. Dziś, po latach milczenia, legenda Karola Nawrockiego wciąż wzbudza emocje. Dla jednych pozostaje symbolem odwagi, człowiekiem, który nie ugiął się pod presją. Dla innych przykładem, jak łatwo władza i ambicja mogą zniszczyć człowieka. Sam Nawrocki nigdy nie próbował bronić się publicznie. Nie było konferencji, wywiadów, sprostowań, jakby uznał, że cisza jest jedyną odpowiedzią, która ma sens. Ale jego historia to nie tylko polityka i skandale. To także opowieść o człowieku, który kochał, cierpiał i próbował odnaleźć siebie w świecie, który nie zna litości. W listach, które niedawno ujrzały światło dzienne, pisał: nie żałuję, że żyłem tak, jak żyłem. Żałuję tylko, że uwierzyłem, że człowiek może być większy niż swoje błędy. Minęły lata, odkąd Karol Nawrocki zniknął z życia publicznego. Dla większości był już tylko wspomnieniem, nazwiskiem z dawnych artykułów i raportów, które żółkły w archiwach redakcji. Ale gdzieś na północy, w cichej wiosce nad Bałtykiem, wciąż żył człowiek, który nie potrafił zapomnieć. Nie o karierze, nie o polityce, lecz o niej. O kobiecie, która kiedyś rozświetlała jego dni jak słońce w środku zimy. Echo dawnych dni. Codzienność Karola stała się rytuałem. Wstawał wcześnie, parzył mocną kawę, siadał przy oknie i patrzył, jak fale rozbijają się o skały. Czasem notował coś w starym zeszycie, którego kartki były już wytarte od ciągłego otwierania. Pisał o przeszłości, o błędach, o miłości, której nie potrafił zrozumieć ani zapomnieć. Nie wiem, czy to ja ją straciłem, czy ona odeszła, zanim jeszcze zdążyłem ją poznać naprawdę. Zanotował pewnego dnia. Listy, które nigdy nie zostały wysłane, wypełniały szuflady jego biurka. Każdy z nich zaczynał się od słów kochana, ale żaden nie kończył się podpisem. Jakby wstydził się już własnego imienia. Być może czuł, że nazwisko Nawrocki, niegdyś synonim dumy, stało się ciężarem, którego nikt nie chciał już nosić. Wspomnienia wracały w najmniej oczekiwanych chwilach. Zapach perfum mijającej kobiety, melodia starej piosenki w radiu, listonosz, który przypadkiem przyniósł gazetę z jego dawnym zdjęciem. Wszystko to rozcinało go od środka. Wiedział, że nie może cofnąć czasu, ale nie potrafił też przestać wierzyć, że gdzieś jeszcze istnieje szansa na odkupienie. Próba powrotu. W 2022 roku, po prawie dekadzie ciszy, Nawrocki pojawił się niespodziewanie w Gdańsku. Nikt nie wiedział, co go skłoniło do tego kroku.
Może tęsknota za przeszłością, a może zwykła potrzeba bycia zrozumianym. Wziął udział w kameralnym spotkaniu poświęconym historii powojennej Polski. Nie przemawiał, nie pozował do zdjęć, siedział z tyłu sali, słuchając młodych ludzi, którzy mówili o prawdzie, pamięci i odpowiedzialności. Kiedy po spotkaniu kilku uczestników rozpoznało go, reakcje były mieszane. Jedni podchodzili z szacunkiem, inni z rezerwą. To on, naprawdę on, szeptano. Karol tylko skinął głową i odszedł. Ale tego wieczoru, po raz pierwszy od lat, poczuł coś, co przypominało nadzieję. Kilka tygodni później pojawił się w mediach społecznościowych. Nie z oficjalnym oświadczeniem, nie z komentarzem politycznym, lecz z krótkim wpisem. Prawda nie umiera, nawet jeśli o niej milczymy. Ale milczenie uczy pokory. Wpis ten rozszedł się błyskawicznie. Jedni odczytali go jako próbę powrotu do życia publicznego, inni jako desperacki apel człowieka zapomnianego. W ciągu doby tysiące komentarzy zalały sieć. Jedni go wspierali, inni przypominali dawne grzechy. Karol nie odpowiedział na żaden z nich. Dla niego to nie był manifest. To była spowiedź. Spotkanie po latach. Niektórzy twierdzą, że kilka miesięcy później los po raz ostatni skrzyżował jego ścieżkę z kobietą, którą kiedyś kochał. Spotkali się przypadkiem w małej galerii sztuki w Warszawie podczas wernisażu młodych malarzy. Ona była tam jako gość, on jako cień samego siebie, który przypadkiem zajrzał, by ukryć się przed deszczem. Ich spojrzenia spotkały się na moment, krótki jak uderzenie serca, ale wystarczający, by cały świat wokół zniknął. Nie było wyrzutów, nie było łez, tylko cisza, długa, gęsta, pełna wszystkiego, czego nigdy nie powiedzieli. Nie sądziłam, że cię jeszcze zobaczę, wyszeptała. Ja też nie sądziłem, że jeszcze umiem patrzeć w oczy, odpowiedział cicho. Rozmawiali krótko. O niczym i o wszystkim. O sztuce, o pogodzie, o życiu. Kiedy wychodzili, padał deszcz. On odprowadził ją na przystanek, trzymając parasol, jakby chciał chronić ją nie tylko przed wodą, ale przed całym światem. Nie wracaj do tego wszystkiego, powiedziała, zanim wsiadła do autobusu. Nie warto. Muszę, odpowiedział, bo jeśli nie wrócę, to znaczy, że nigdy naprawdę nie istniałem. To było ich ostatnie spotkanie. Człowiek wobec własnych demonów. Po tamtym wieczorze Karol zamknął się w sobie jeszcze bardziej. Ale coś się w nim zmieniło.
Zaczął znów pisać, tym razem nie do szuflady, lecz z myślą o publikacji. Jego teksty były inne niż dawniej, bardziej osobiste, pełne refleksji. Pisał o samotności, o utracie sensu, o świecie, w którym prawda staje się towarem, a pamięć narzędziem władzy. Jednocześnie zbliżył się do Kościoła. Nie z powodów politycznych, jak kiedyś sugerowano, lecz z autentycznej potrzeby duchowego schronienia. Uczestniczył w mszach, siedział z tyłu, nierozpoznany, często z oczami spuszczonymi w dół. Ksiądz z miejscowej parafii wspominał go jako człowieka, który nosił w sobie coś ciężkiego, ale szukał światła. Nawrocki próbował też pojednać się z rodziną. Lata ciszy sprawiły, że więzi się rozpadły. Brat nie chciał z nim rozmawiać, matka zmarła, zanim zdążył ją odwiedzić. W jednym z późnych listów napisał: Nie wiem, czy Bóg wybacza ludziom, którzy milczeli z dumy, ale jeśli tak, to proszę, żeby dał mi jeszcze jeden dzień, nie dla mnie, lecz dla tych, których zawiodłem. Świat, który nie zapomina. Media nie zapomniały o nim całkowicie. Co jakiś czas jego nazwisko wracało przy okazji nowych publikacji, raportów, dokumentów. Jedni wspominali go jako człowieka, który miał rację, ale przegrał. Inni jako symbol wszystkiego, co w polskiej polityce poszło źle. Byli też tacy, którzy starali się go zrozumieć. W 2023 roku pewna dziennikarka młodego pokolenia, Anna Wiśniewska, odnalazła go i zaproponowała wywiad. Początkowo odmówił, potem jednak zmienił zdanie. Spotkali się w jego domu, wśród książek, zdjęć i zapachu papieru. Nie chcę, żeby pani pisała o skandalach, powiedział na początku. Chcę, żeby pani napisała, że każdy człowiek ma prawo do błędu. Nawet ten, który kiedyś chciał być bezbłędny. Wywiad ukazał się kilka tygodni później pod tytułem Człowiek, który przestał wierzyć w siebie. Artykuł poruszył tysiące czytelników. Po raz pierwszy od lat głos Nawrockiego zabrzmiał nie jak oskarżenie, lecz jak wyznanie. W komentarzach pojawiały się słowa wsparcia. Wszyscy popełniamy błędy. Dobrze, że wreszcie mówi. To człowiek, który zapłacił zbyt wysoką cenę za prawdę. Ale byli też tacy, którzy wciąż nie wybaczyli. Dla nich jego historia pozostawała przestrogą. Próba odkupienia. Po publikacji Karol postanowił działać. Założył fundację, której celem było wspieranie młodych historyków i dokumentalistów. Chciał, by nowa generacja miała odwagę mówić prawdę.
ale także pokorę, by słuchać innych. Nie zabiegał o rozgłos. Na stronie fundacji widniało tylko jedno zdanie. Nie chodzi o to, by być bohaterem. Chodzi o to, by nie przestać być człowiekiem. To był jego sposób na odkupienie. Przestał szukać uznania, zaczął szukać sensu. Pomagał w cichości, finansował badania, wspierał publikacje, czasem anonimowo przesyłał stypendia studentom. Ci, którzy go spotykali, mówili, że wreszcie był spokojny. Wciąż melancholijny, ale nie zrozpaczony. Jakby pogodził się z tym, że życie to nie pasmo sukcesów, lecz ciąg prób, nie zawsze udanych, ale zawsze ważnych. Cień i światło. Pod koniec 2024 roku stan zdrowia Karola znacznie się pogorszył. Lekarze mówili o przemęczeniu, o chorobie serca, której latami nie leczył. Sam jednak zdawał się pogodny. Pisał do znajomych krótkie wiadomości. Każdy z nas musi kiedyś przestać walczyć, ale ważne, by odejść, wiedząc, że próbowało się do końca. Wieczorami nadal wychodził na plażę. Siadał na zimnym piasku, patrzył na morze i szeptał do siebie słowa modlitwy, której nikt inny nie znał. Wydawało się, że wreszcie znalazł pokój. Nie ten, który daje zapomnienie, ale ten, który rodzi się z akceptacji. Zima przyszła wcześniej niż zwykle. Wiatr z nadmorza był ostry, niosąc ze sobą zapach soli i śmierci. W domu Karola Nawrockiego panowała cisza, przerywana tylko tykaniem starego zegara, który od lat wskazywał czas tak, jakby zatrzymał się między wczoraj a nigdy. Był już słaby. Lekarze mówili o zaawansowanej chorobie serca, o latach stresu i wyczerpania. On sam nie mówił nic. Tylko czasem, gdy rozmawiał z przyjaciółmi przez telefon, żartował półgłosem. Człowiek, który chciał ocalić pamięć, sam staje się wspomnieniem. Cisza przed końcem. W styczniu 2025 roku Nawrocki przestał pojawiać się publicznie. Jego fundacja działała już samodzielnie, a on sam ograniczył kontakty do kilku zaufanych osób. Większość dnia spędzał w fotelu, wpatrując się w morze. Pisał ostatnie notatki, krótkie, poszarpane myśli, bardziej poetyckie niż naukowe. W jednej z nich zanotował: Historia nie jest zbiorem faktów, to rachunek sumienia narodu, a ja całe życie spowiadałem się cudzym głosem. W marcu pojawiły się pierwsze pogłoski o jego złym stanie zdrowia. Ktoś widział karetkę pod jego domem. Ktoś inny mówił, że przewieziono go do szpitala w Gdyni. Nikt nie wiedział na pewno. Media milczały, może z szacunku, a może z obojętności. W rzeczywistości Karol spędzał ostatnie tygodnie w małym ośrodku rehabilitacyjnym niedaleko Sopotu. Nie chciał, by ktokolwiek o tym wiedział.
Nie chcę litości, powtarzał. Człowiek nie umiera dla gazet, tylko dla siebie. Ostatnia rozmowa. To wtedy po raz ostatni odwiedziła go Anna Wiśniewska, ta sama dziennikarka, która rok wcześniej przeprowadziła z nim poruszający wywiad. Przyszła bez zapowiedzi, z bukietem polnych kwiatów. Znalazła go siedzącego przy oknie, z książką otwartą na pustej stronie. Pisze pan coś nowego? Zapytała cicho. Już nie, odparł z uśmiechem. Teraz próbuję tylko zrozumieć, co napisałem przez całe życie. Rozmawiali długo. O sensie prawdy, o winie i o tym, czy człowiek ma prawo do drugiej szansy. Karol mówił spokojnie, jak ktoś, kto pogodził się z losem. Wie pani, całe życie walczyłem o to, żeby ludzie pamiętali. Ale nikt mnie nie uprzedził, że pamięć potrafi boleć bardziej niż zapomnienie. Kiedy wychodziła, dał jej kopertę. Niech pani tego nie otwiera, dopóki mnie nie będzie, powiedział. To nie jest list do świata, to jest list do niej. List, który przyszedł za późno. Kilka tygodni później, w kwietniu, Karol Nawrocki zmarł w swoim domu. Nie było komunikatu prasowego, nie było oficjalnych uroczystości. Pogrzeb odbył się cicho, w gronie kilku przyjaciół i współpracowników. Na trumnie leżała tylko jedna róża i stara książka historyczna z zakładką między stronami 1145 a 1946. Dopiero wtedy Anna otworzyła kopertę. W środku znajdował się list, pisany starannie, charakterem pisma, który znała z jego notatek. Nie był adresowany imiennie, ale każdy, kto go czytał, wiedział, do kogo był skierowany. Kochana, jeśli czytasz te słowa, to znaczy, że już mnie nie ma. Ale wiesz, ja zawsze wierzyłem, że ludzie nie odchodzą naprawdę, tylko zmieniają miejsce, z którego patrzą. Nie umiałem kochać cicho. Kochałem jak człowiek, który wierzy, że miłość może naprawić świat. A może właśnie dlatego wszystko się rozpadło. Przepraszam cię za tamte dni. Za słowa, które raniły, za dumę, która była silniejsza niż uczucie. Wierzyłem, że walczę o prawdę, a tak naprawdę uciekałem od siebie. Gdybyś mogła mnie jeszcze raz zobaczyć, nie chciałbym, żebyś pamiętała mnie jako człowieka, który się bał. Chciałbym, żebyś pamiętała, że próbowałem. Dziękuję ci, że nauczyłaś mnie, czym jest cisza. W niej znalazłem Boga. Karol. List ten trafił do archiwum fundacji, ale kopię Anna zatrzymała dla siebie. Powiedziała później, że nigdy nie czytała nic równie prawdziwego. Dziedzictwo. Po jego śmierci o Karolu Nawrockim znów zaczęto mówić, tym razem inaczej. W gazetach ukazały się wspomnienia, analizy jego prac, listy od ludzi, których inspirował. Niektórzy zaczęli nazywać go ostatnim romantykiem polskiej historii. Inni człowiekiem, który spłonął własnym ogniem. Fundacja, którą stworzył, rozrosła się.
Jej siedziba w Gdańsku stała się miejscem spotkań młodych naukowców i artystów. Na ścianie głównego holu zawisły jego słowa. Nie piszcie historii po to, żeby kogoś osądzać. Piszcie ją, żeby zrozumieć, jak łatwo można się pomylić. Co roku, w rocznicę jego śmierci, na plaży, na której spędzał swoje ostatnie dni, ktoś zostawia świecę i małą kartkę z cytatem z jego pamiętnika. Cisza też ma głos, trzeba tylko nauczyć się jej słuchać. Pojednanie. Kilka miesięcy po jego odejściu kobieta, którą kochał, wróciła do Polski. Uczestniczyła w skromnej mszy upamiętniającej jego życie. Usiadła w ostatniej ławce, bez makijażu, w prostym płaszczu. Gdy ksiądz wspomniał o człowieku, który szukał prawdy w sobie, spuściła głowę. Po nabożeństwie poszła na plażę, gdzie kiedyś razem spacerowali. Usiadła na piasku i wyjęła z torebki stary list, ten sam, który kiedyś do niej napisał, ale nigdy nie wysłał. Czytała go powoli, łzy spływały po policzkach. Nie wiem, czy mnie jeszcze pamiętasz. Jeśli tak, nie zapominaj, bo zapomnienie to druga śmierć. Wtedy po raz pierwszy od lat odpowiedziała szeptem, choć nikt nie mógł jej usłyszeć. Nie zapomnę, Karolu, nigdy. Epilog. Światło po burzy. Dziś, lata po jego odejściu, imię Karola Nawrockiego wraca nie w kontekście polityki, lecz człowieczeństwa. Młodzi badacze cytują jego notatki, a studenci historii uczą się o nim jako o człowieku, który pokazał, że prawda bez miłości jest tylko bronią. W 2027 roku jego prywatne dzienniki zostały opublikowane pod tytułem W cieniu pamięci. Książka stała się bestsellerem nie ze względu na sensację, lecz na szczerość. W przedmowie wydawcy napisali: to nie jest książka o historii Polski, to książka o człowieku, który chciał ją zrozumieć i w tym poszukiwaniu odnalazł siebie. Każdy, kto czyta te zapiski, odnajduje w nich coś własnego, ból, tęsknotę, przebaczenie. A w ostatnim zdaniu ostatniego rozdziału Nawrocki napisał: nie szukajcie mnie w pomnikach ani archiwach, jestem w ciszy, którą zostawiłem po sobie. I może właśnie tam, w tej ciszy, gdzie kończy się historia, a zaczyna człowiek, wciąż można go usłyszeć.